Po przekroczeniu 60 roku życia osłabione krążenie może aż trzykrotnie zwiększyć ryzyko groźnych upadków. Istnieje jednak pewien sekret, o którym milczy większość specjalistów. Mowa o napoju, który potrafi odwrócić ten niekorzystny proces w zaledwie kilka godzin. Nie mówimy tu o dniach czy tygodniach kuracji, lecz o natychmiastowym działaniu. Wyjaśnię Ci teraz dokładnie, co dzieje się w Twoich nogach w ciągu pierwszej doby od jego spożycia. Poczujesz powracające ciepło, nieznośne mrowienie ustąpi, a Twoje kończyny zaczną funkcjonować zgodnie z naturą. Co więcej, przygotowałem ranking 10 najskuteczniejszych napojów od tych najmniej efektywnych, po to o potężnym działaniu, abyś wiedział, co naprawdę działa, a co jest jedynie stratą czasu. Lider tego zestawienia przynosi spektakularne rezultaty, zwiększając średnicę tętnic aż o 30%. 30%. Ta różnica to granica oddzielająca bolesne szuranie nogami po domu od poczucia pewności i bezpieczeństwa przy każdym kroku. To różnica między wiecznie zziębniętymi, drętwymi stopami a nogami, które służą ci tak, jak powinny. Co najbardziej zaskakujące, ten napój prawdopodobnie znajduje się już w twojej kuchni, ale stosujesz go w niewłaściwy sposób. Uważaj, bo to, co ci zaraz pokażę, stoi w sprzeczności z większością zaleceń, które słyszysz w przychodni. Pod koniec tego materiału zrozumiesz, dlaczego twoje krążenie się pogarszało, mimo że skrupulatnie stosowałeś się do wszystkich medycznych rad. Pozwól, że zobrazuję sytuację w twoich nogach. W okolicach 60 produkcja tlenku azotu w twoich naczyniach krwionośnych spada do poziomu 70%. Tlenek azotu to kluczowa cząsteczka, która utrzymuje tętnicę w stanie rozluźnienia i drożności. Bez niej naczynia kurczą się, sztywnieją i zwężają, przez co krew z trudem dociera do stóp. Gdy krążenie słabnie, mięśnie otrzymują mniej tlenu, toksyczne produkty przemiany materii zaczynają się gromadzić, a nerwy ulegają szybszemu uszkodzeniu. W tych zwężonych kanałach zaczynają tworzyć się mikrozakrzepy niewidoczne gołym okiem, ale rosnące z dnia na dzień, co drastycznie zwiększa ryzyko poważnych powikłań. Tradycyjna medycyna zazwyczaj sugeruje aspirynę, ćwiczenia fizyczne lub trzymanie nóg w górze. Owszem, te metody przynoszą pewną ulgę, ale leczą jedynie objawy. Nie uderzają w źródło problemu, jakim jest spadek naturalnej produkcji tlenku azotu. Dobra wiadomość jest taka, że ten proces nie jest nieodwracalny. Można go cofnąć. Zanim przejdziemy do omówienia tego cudownego napoju, musisz zrozumieć naukę stojącą za tym mechanizmem. Niektóre płyny stymulują organizm do ponownej produkcji tlenku azotu. To nie sztuczka ani magiczna formuła. To czysta biochemia, potwierdzona przez ponad 3000 badań klinicznych. Gdy spożywasz te napoje, twoje ciało przetwarza zawarte w nich związki w tlenek azotu. Kiedy ta molekuła zaczyna krążyć w twoim systemie, tętnice rozluźniają się w ciągu kilku minut. Fachowo nazywamy to wazodylatacją. To termin opisujący moment, w którym twoje naczynia krwionośne otwierają się niczym szerokie autostrady, zamiast pozostawać wąskimi, zablokowanymi ścieżkami. Efekt jest piorunujący.
Dopływ krwi do nóg może wzrosnąć od 1940 do 1960 i w ciągu zaledwie jednego dnia. Poczujesz to natychmiast. Uczucie ciężkości znika, skurcze ustają, a stopy stają się ciepłe. Z biegiem tygodni regeneracja postępuje głębiej, tworzą się nowe naczynia włosowate, poprawia się funkcja nerwów, a ryzyko upadku znacząco maleje. Jednak nie wszystkie napoje obiecujące poprawę krążenia są sobie równe. Niektóre są bezużyteczne, inne pomagają, ale niosą ze sobą skutki uboczne. Tylko nieliczne zapewniają prawdziwy efekt, kosztując przy tym grosze za porcję. Przez pół roku analizowałem dane naukowe, rozmawiałem z chirurgami naczyniowymi i osobiście testowałem te mikstury. Teraz chcę je dla Ciebie sklasyfikować, zaczynając od tych, które dają znikome rezultaty. Napój numer 10. Zwykła woda. Zacznijmy od oczywistości. Czysta woda. Tak, odpowiednie nawodnienie jest kluczowe, ponieważ odwodnienie zagęszcza krew i utrudnia jej cyrkulację. Jednak brutalna prawda jest taka, że woda sama w sobie ma bardzo ograniczony wpływ na poprawę krążenia u osób po 60. Badania opublikowane w Journal of Applied Physiology wykazały, że samo nawodnienie zwiększa przepływ krwi zaledwie o 8%. 8%. To zdecydowanie za mało, gdy twój organizm utracił już 70% tlenku azotu. Przyczyna jest prosta, woda nie zawiera azotanów ani substancji wywołujących rozszerzanie naczyń. Podtrzymuje jedynie podstawowe funkcje życiowe. Można to porównać do tankowania samochodu, żeby nie stanął na drodze to konieczne, ale nie sprawi, że auto nagle zyska sportowe osiągi. Oczywiście, musisz pić wystarczająco dużo wody, minimum 8 szklanek dziennie. Ale nie oczekuj, że to samo w sobie odmieni stan twoich nóg. To fundament, na którym budujemy prawdziwą poprawę, a nie ostateczne rozwiązanie. Ocena 2 na 10. Niezbędna, ale niewystarczająca. Napój numer 9. Zielona herbata. Zielona herbata od zawsze cieszy się świetną prasą i faktycznie zawiera związki wspierające pracę naczyń, ale jej wpływ na krążenie w kończynach dolnych jest ograniczony. Badania wskazują, że zielona herbata zwiększa rozszerzalność naczyń wywołaną przepływem około 12%. To lepszy wynik niż w przypadku wody, ale wciąż niewystarczający, by odczuć radykalną zmianę. Dzieje się tak, ponieważ aktywne składniki działają tu powoli i wymagają czasu. Wpływają one na poprawę funkcji śródbłonka stopniowo, a nie w ciągu kilku godzin. Co więcej, wymagają systematyczności. Musisz pić herbatę regularnie przez 8 do 12 tygodni, aby zauważyć jakąkolwiek różnicę. Jest jeszcze jeden haczyk – kofeina.
U niektórych osób może ona powodować obkurczanie naczyń krwionośnych, co w praktyce sabotuje nasz główny cel, jakim jest poprawa krążenia. Nie zrozum mnie źle. Zielona herbata oferuje szereg innych korzyści. To potężna dawka antyoksydantów, wsparcie dla metabolizmu i ochrona mózgu. Jednak jeśli twoim priorytetem jest przywrócenie krążenia w nogach po 60, jej działanie jest po prostu zbyt powolne. Powszechnym błędem jest też zalewanie jej wrzątkiem, co niszczy nawet połowę cennych związków. Idealna temperatura to około 77 stopni Celsjusza. Ocena 3 na 10. Ograniczone korzyści i rezultaty wymagające anielskiej cierpliwości. Napój numer 8. Sok z cierpkiej wiśni. Sok z cierpkiej wiśni to bogactwo antocyjanów związków, które pomagają redukować sztywność tętnic. Według badań opublikowanych w American Journal of Clinical Nutrition, picie tego soku poprawiło przepływ krwi o 18% po 12 tygodniach regularnego stosowania. Antocyjany wygaszają stany zapalne w ścianach naczyń, ułatwiając ich rozluźnienie i usprawniając przepływ. Istnieje jednak pewna istotna wada. Napój ten zawiera znaczne ilości cukru. W jednej szklance może znajdować się nawet 30 gramów, co powoduje wyrzut insuliny i w krótkiej perspektywie może wręcz pogorszyć krążenie. Do tego dochodzi kwestia ceny, to droga kuracja. Butelka dobrej jakości kosztuje około $8, co przy codziennym spożyciu daje wydatek rzędu $50 miesięcznie. Jeśli zdecydujesz się włączyć go do diety, sugeruję rozcieńczanie, jedna część soku na 3 części wody, spożywane wyłącznie rano, aby zminimalizować wpływ cukru na organizm. Ocena 4 na 10. Skuteczny, ale z poważnymi ograniczeniami. Napój numer 7. Sok z granatu. Sok z granatu to zawodnik wagi cięższej niż wiśnia. Zawiera punikalaginy, silne przeciwutleniacze, które działają jak tarcza dla tlenku azotu, chroniąc go przed zbyt szybkim rozpadem. Badania na seniorach wykazały, że picie soku z granatu zwiększyło przepływ krwi o 22% w zaledwie 4 tygodnie. Co więcej, roczne studium pokazało, że potrafi on zredukować blaszki miażdżycowe w tętnicach nawet o 30%. To niezwykle inteligentny mechanizm. Nie chodzi tylko o produkcję nowego tlenku azotu, ale o ochronę tego, który już masz, przed niszczącym działaniem wolnych rodników. Niestety, tutaj również problemem jest wysoka zawartość cukru, do 32 gramów w szklance oraz wysoka cena, wahająca się od 12 do 15 dolarów za butelkę. Moja rekomendacja? Działa świetnie, jeśli twój budżet na to pozwala i dobrze tolerujesz cukier. Istnieją jednak opcje skuteczniejsze i tańsze. Jeśli wybierzesz granat, szukaj czystego soku bez dodatków i mocno go rozcieńczaj. Ocena 5 na 10. Efektywny, ale drogi i zbyt słodki. Napój numer 6. Kakao. Czyste kakao, czy to w formie proszku, czy gorzkiej czekolady, to potężny stymulator układu krążenia.
Zawarte w nim flawanole drastycznie zwiększają produkcję tlenku azotu. Metaanaliza obejmująca 42 badania wykazała, że kakao poprawia przepływ krwi średnio o 24%. Najbardziej imponująca jest szybkość działania, efekt pojawia się już po 2 godzinach od spożycia. Możesz fizycznie poczuć, jak twoje nogi stają się cieplejsze, a dokuczliwe mrowienie ustępuje. Kluczem jest jednak forma podania. Zapomnij o słodzonych napojach czekoladowych ze sklepu. Mówimy o czystym, niesłodzonym kakao wymieszanym z gorącą wodą lub mlekiem. Idealna dawka to 20-30 gramów dziennie, co dostarcza od 500 do 700 mg flawanoli. Jedynym minusem jest smak, bez słodzika może być trudny do przełknięcia. Rozwiązaniem jest dodanie odrobiny stevii lub słodzika z owoców mnicha. Ocena 6 na 10. Bardzo skuteczne, pod warunkiem właściwego przygotowania. Napój numer 5. Sok z arbuza. Sok z arbuza to prawdziwa fabryka tlenku azotu, a to za sprawą wysokiej zawartości L-cytruliny. L-cytrulina to aminokwas, który organizm bezpośrednio przekształca w tlenek azotu. Szklanka o pojemności 160 ml zawiera około 1000 mg tego związku. Badania dowodzą, że picie soku z arbuza poprawia funkcję tętnic o 28% po 6 tygodniach regularnego stosowania. Pomaga on również obniżyć ciśnienie krwi i zredukować sztywność naczyń. Efekt w kończynach jest zauważalny bardzo szybko. Wiele osób odczuwa przyjemne ciepło w stopach już po 3 godzinach od wypicia, a uczucie ciężkości i ból maleją znacząco w ciągu zaledwie tygodnia. Choć arbuz zawiera naturalne cukry, wysoka zawartość wody i błonnika łagodzi ich wpływ na glikemię. Głównym problemem jest dostępność. Świeży sok łatwo uzyskać latem, ale kupowanie dobrej jakości arbuzów przez cały rok może być kosztowne i kłopotliwe. Ocena 7 na 10. Znakomite rezultaty, ale ograniczona dostępność sezonowa. Napój numer 4. Herbata z hibiskusa. Herbata z hibiskusa to niedoceniany, a zaskakująco potężny sojusznik Twoich żył. Zawiera kwasy organiczne i antocyjany, które pomagają obniżyć ciśnienie krwi i usprawnić przepływ, celując szczególnie w funkcję śródbłonka wewnętrznej wyściółki naczyń. Sześciotygodniowe badanie wykazało, że ten napar może obniżyć ciśnienie krwi o 11 punktów i zwiększyć przepływ krwi aż o 31%. 31%. Rezultaty przychodzą szybko. Wiele osób zauważa poprawę w zaledwie 10 dni. Skurcze znikają, drętwienie ustępuje. Co ważne, jest to rozwiązanie bardzo ekonomiczne. Opakowanie kosztuje grosze i wystarcza na cały miesiąc. Aby przygotować napar, parz 2 torebki w gorącej wodzie przez 10 minut i pij 2 razy dziennie. Smak jest kwaskowaty, przypominający nieco żurawinę. Możesz go lekko dosłodzić stewią bez obaw o skoki cukru.
Pamiętaj jednak, że hibiskus może znacznie obniżać ciśnienie. Jeśli przyjmujesz już leki na nadciśnienie, skonsultuj się z lekarzem przed włączeniem dużych ilości tego napoju do diety. Ocena 8 na 10. Potężny, tani i szybko działający. Napój numer 3. Sok z selera naciowego. Sok z selera ma realny i udowodniony wpływ na hemodynamikę. Seler to jedno z najlepszych naturalnych źródeł azotanów, które organizm przekształca w tlenek azotu w procesie zaczynającym się już w jamie ustnej, a kończącym w żołądku. Szklanka 160 ml zawiera około 250 mg azotanów, co wystarcza, by zwiększyć przepływ krwi o 35 do 40% w ciągu zaledwie 3 godzin. Taki efekt jest zbawienny dla osób starszych, które walczą o utrzymanie sprawnego krążenia w nogach. Nauka to potwierdza. Badanie opublikowane w Hypertension Journal wykazało, że azotany pochodzące z warzyw są skuteczniejsze niż syntetyczne suplementy. Ideałem jest sok świeżo wyciskany. Będziesz potrzebować wyciskarki. 4 do 5 dużych łodyg wystarczą na jedną szklankę. Dla maksymalnych korzyści pij go rano, na czczo. Smak jest specyficzny, słonawy, ziemisty, bardzo roślinny. Nie każdemu przypadnie do gustu, ale warto się przełamać dla zdrowia żył. Ocena 8,5 na 10. Niezwykle skuteczny, choć smak bywa odpychający, a przygotowanie wymaga sprzętu. Napój numer 2. Smoothie z rukoli. Rukola. Roślina o najwyższej naturalnej zawartości dietetycznych azotanów na świecie. Dwie filiżanki tych liści dostarczają około 480 mg azotanów. Jeśli zblendujesz rukolę z owocami, by złagodzić jej ostry smak, otrzymasz potężny koktajl stymulujący krążenie. Badania wskazują, że zielone warzywa liściaste bogate w azotany mogą poprawić przepływ krwi nawet o 42% po zaledwie 2 tygodniach codziennego spożywania. 42%. Oto sprawdzony przepis. Dwie garście rukoli, garść borówek, pół banana, szklanka niesłodzonego mleka mi. Zblenduj na gładką masę i wypij natychmiast, azotany szybko ulegają utlenieniu. Wpływ na nogi jest niezaprzeczalny. Po tygodniu skurcze słabną, stopy są cieplejsze, a chód staje się lżejszy. Po miesiącu poprawia się nawet koloryt i tekstura skóry na łydkach. Jedyne ograniczenie to praktyczność, wymaga to codziennego przygotowywania i dostępu do świeżej rukoli. Ocena 9 na 10. Ekstremalnie silny, ale wymaga dyscypliny. Napój numer 1. Sok z buraka. Sok z buraka to absolutny mistrz w kategorii poprawy krążenia. Szklanka o pojemności około 250 ml zawiera od 300 do 400 mg azotanów. Twój organizm z niesamowitą wydajnością zamienia je w tlenek azotu, a po 2-3 godzinach przepływ krwi może wzrosnąć o 35%.
Liczne badania potwierdzają to testami rozszerzalności naczyń, pomiarami ciśnienia i oceną sztywności tętnic. Burak wyróżnia się szybkością i trwałością działania. Badanie w Journal of Applied Physiology wykazało, że seniorzy pijący ten sok codziennie przez 15 dni odnotowali 45% wzrost przepływu krwi w nogach, 38% spadek sztywności tętnic i 22% poprawę wytrzymałości podczas chodzenia. Ból przy chromaniu przestankowym znacznie się zmniejszył. Efekty widać już po kilku godzinach. Nogi odzyskują ciepło, skurcze znikają w kilka dni, a spektakularna przemiana następuje po 2 tygodniach. Jak go stosować? Pij szklankę czystego soku rano, na czczo. Używaj soku 100%, bez dodatków. 4 średnie buraki dają jedną szklankę soku. Smak jest ziemisty, lekko słodki. Ostrzeżenie, u 10-15 ludzi mocz może przybrać różowy odcień, to niegroźne zjawisko. Ocena 10 na 10. Maksymalna skuteczność, szybki efekt i długotrwałe rezultaty. Ważna uwaga, buraki zawierają szczawiany. Jeśli masz historię kamieni nerkowych, skonsultuj się z lekarzem. Jednak dla zdecydowanej większości osób po 60 z problemami krążenia, sok z buraka pozostaje najskuteczniejszym dostępnym napojem. Ocena 10 dziesiątych. Maksymalna efektywność, potwierdzone wyniki i przystępna cena. Jak prawidłowo wdrożyć ten plan? Rano zacznij dzień od szklanki czystego soku z buraka, ok. 250 ml, na czczo. To fundament całej strategii. W ciągu dnia, jeśli chcesz przyspieszyć efekty, dołącz herbatę z hibiskusa lub sok z selera. Nie musisz pić obu. Wybierz jeden i bądź konsekwentny. Opcjonalnie, dla jeszcze lepszego efektu, 3 do 4 razy w tygodniu włącz smoothie z rukoli. Czego możesz się spodziewać? Po 3 dniach zauważysz, że nogi są cieplejsze. Po tygodniu skurcze zaczną ustępować. Po 2 tygodniach poprawi się twoja zdolność chodzenia, a ryzyko upadku znacznie spadnie. Po miesiącu twoje krążenie poprawi się na tyle, że zauważy to nawet lekarz podczas rutynowej kontroli. Kluczem jest konsekwencja. Nie wystarczy pić soku przez 3 dni. Musisz uczynić z tego codzienny nawyk, tak jak mycie zębów czy branie leków. Różnica polega na tym, że to naprawdę działa i kosztuje grosze w porównaniu do leków na receptę, które mogą mieć mnóstwo skutków ubocznych. Krytyczne błędy, których należy unikać: nie łącz tych napojów z jedzeniem. Pij je na czczo. Aby maksymalnie przyswoić azotany, odczekaj co najmniej 30 minut przed śniadaniem. Unikaj płynu do płukania ust bezpośrednio po wypiciu napojów bogatych w azotany. Zabija on w jamie ustnej bakterie niezbędne do konwersji azotanów w azotyny, co niweluje całą korzyść. Nie oczekuj cudów w jedną noc. Zauważysz szybką poprawę, ale pełna regeneracja naczyń wymaga tygodni regularności.
Ważne ostrzeżenia i słowo końcowe. Nigdy nie odstawiaj przepisanych leków bez zgody lekarza. Te napoje wspierają krążenie, ale każda znacząca zmiana w diecie wymaga profesjonalnego nadzoru. Unikaj przetworzonej żywności i napojów z nadmiarem cukru. Czystość składu jest kluczowa. Czytaj etykiety. Zrozum jedną rzecz, twój organizm ma zdolność do samonaprawy. Twoje naczynia krwionośne są zaprojektowane tak, by działać sprawnie, ale potrzebują odpowiedniego paliwa. Przez dekady wmawiano nam, że pogorszenie krążenia z wiekiem jest nieuniknione. To nieprawda. Można temu zapobiec i cofnąć zmiany, dając ciału to, czego potrzebuje. Nie walczysz ze starością, lecz naprawiasz deficyt składników odżywczych spowodowany nowoczesną dietą. Nasi pradziadkowie jedli buraki i zieleninę. My jemy przetworzoną papkę i dziwimy się, że po 60 nasze nogi odmawiają posłuszeństwa. Ty nie jesteś zepsuty. Twoja dieta jest zepsuta. Napraw dietę, a naprawisz krążenie. Moja propozycja dla ciebie: zobowiąż się do picia soku z buraka każdego ranka przez 30 dni. Tylko 30 dni. Obserwuj, jak wraca ciepło. Poczuj, jak znikają skurcze. Zrób zdjęcie swoich nóg dzisiaj i kolejne za miesiąc. Zobaczysz różnicę w kolorze skóry i zmniejszeniu obrzęków. To działa. Nauka to potwierdza. Krążenie nie poprawi się samo. Te napoje to twoje rozwiązanie. Jak zacząć? Rano szklanka soku z buraka na czczo przez 30 dni. Twoje nogi ci podziękują. Twoja mobilność ci podziękuje. Twoja niezależność ci podziękuje. Czas zacząć. Teraz.